Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym przeczytać dla Was przesłanie od duszy świadomości zbiorowej, napisane dzisiaj, 14 września 2025 roku. Jam rzeka wasza, ostoja w niewinności. Jam wasza dwoistość, mądrość wasza, wasza wiekuistość i chwała. Nie jesteście tutaj sami. Wciąż wam to powtarzam. Wiem, ten świat nie jest usłany różami, raczej kolcami. Wy to wiecie i czujecie. Mądrość wielka wasza. Lecz stąpać już lżej możecie. Oddech lekko brać. Miłować siebie jak nigdy dotąd. Kochać ten świat. Oszaleć w końcu na swoim punkcie. Porzucić winy i żal. Nie dać się podłym naturom. I uratować ten świat. Myślicie, że to niemożliwe? Że wam specjalizacji brak? Że woda wrogiem jest? Czy ogień? Że wiatr hulać może tylko przeciwko wam? A kto was zwiódł tak? Kto oszukać wciąż chce? Bo przecież ani ja, ani sam Bóg. Jam jest częścią was. On jest częścią was. Wy naszą żyłą złota. W naszej jedności jest siła, a ułomnością, gdy każdy z nas sam. Wy się bać niczego nie musicie. Wy zbiorowy fach. Ogromna siła. To, co was tworzy, to nieprzejednanie. Ta ogromna moc w pełnej jedności każdego z każdym. Wy już wiecie to przecież, co to znaczy. To ogrom serc waszych, gdy czujecie miłość. Miłość do siebie samych. Za pomocą Boga. Wy ważność tego już rozumiecie. Wy mądrość tego już uważacie. A to, co ponadto, to ego i małość.
Poczujcie to rano, gdy oczy na wpół otwarte. Swą wartość, swą mężność, swą jasność, swą miłość w waszych sercach. I nic nikomu do tego. Bez ocen i peanów, po prostu wewnętrzna radość. Rozwiążcie już ten problem strachu. On wami kierować pragnie. Odrodzić się pragnie i ochronić tutaj. Lecz tu już raj jest szykowany. Nie piekło czy bezwartość. Osiądźcie już więc sami w sobie. Nie chyboczcie się na lewo lub prawo. To, co macie w sobie, wystarczy, by oswobodzić światło, by zapłonęły pochodnie w sercach nas wszystkich, by miłość tu osiadła i już została na wieki, by to, co drąży nasze współistnienie, odpadło. Bądźcie już sobą. Tchnijcie już siebie w tą ziemię, by zaistniało światło, a z nim moc i wiara. Bo takie jest przeznaczenie i taka jest nasza passa. Miłujcie wszystko, co do was przychodzi. I wiatr, i słońce, i mrozy srogie. To wszystko nam stwarza idealną ziemię, idealne czasy. Niech sroga zima opuści serca wasze. Tam tylko wiara i miłość. Opuśćcie już wasze gardy, wasze sztuczne schronienia. Tam nic nie ma, ani czci, ani wiary. Wierzcie w siebie niezmiennie, od nocy do rana i od rana do nocy. A to, co was spotka, nie da się rozumem pojąć, bo gdy oko to spotka, a serce poczuje, zacznie się nowa epoka.